Czekaj, stary, bo ja nie wiem, co się dzieje. Gdzie ty jesteś? No jesteś tutaj. Ale w ogóle moja postać się ślizga po podłodze, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy też to czujesz.
No ja czuję tak, że mam chyba 2 FPS.
Przejąłeś to?
Nie, nic jeszcze nie przemówiłem.
Stary, a mi leci expik.
No ale to my musimy tego bronić, czy czegoś innego?
Nie wiem, ale...
Guard the objective, find the nearest command spot. No tak, no mamy to chronić, no i co?
No tak, ale gdzie jest przeciwnik?
No ale jak jestem hostem, to gra mi chodzi 5 razy gorzej.
Czekaj, bo coś słyszę, coś...
To przydałby się chyba ten, jakiś med, co?
Jaki met? Jaki narkot?
Że medyk.
A! Do czego jak ten komputer grać nie potrafi?
No co, no.
Idę go zabić. Gdzie oni? Skąd oni wyskakują?
Nie, ja nie mogę zdzierżyć, jak ta postać się rusza po prostu, stary.
Ale twoja pokaż ją. O, idą dołem, stary. No weź mi broń, bo... O kurde, ale nam przywalił. Ale ja zlekceważyłem go i zero szacunku dla niego miałem.
No nie wiem, ja żyję, mam 5 HP.
Dzięki, stary, że mi ammo też rzucasz. No rzuć mi ammo.
Gdzie jesteś, no kurwa?
No tutaj, stary.
Nie mogę, stary, bo byłeś na tle panelu i nie mogłem sobie nic zrobić.
No a teraz? Może byś... A nie możesz mnie podnieść. A nie, dobra, sam się podniosłem.
Nie mogę. Come on. Change to soldier, change to medic. Ja chcę change to medic.
No pewnie nawet nie masz tego. Kurwa, no ale ja ammo nie mam. Miałeś mi rzucić ammo, stary, i mi nie rzuciłeś jeszcze. Ta, lecz mnie. Co za koleś. Czekaj, bo ja mogę X-em chyba sam sobie doładować ammo.
Czekaj, kurwa. Nie no, o idę. No ale kurwa, mam 2 FPS-y tutaj, co za gra jest. Masz ammo.
Bo ta gra jest taka zryta.
No jest, no ty mi coś mówisz, że jest niezoptymalizowana totalnie.
O, mamy jakieś ammo. No ktoś mi tam coś mówił. Nie wiem, gdzieś to widziałem, jak ktoś to grał i był syf straszny. I sobie podarowali.
To kurwa stary, to ty se pohostuj stary, kurwa, 3 km.
Ja hostowałem, tylko że widzi, że nie mam chyba IP zewnętrznego i nie mogę.
2 FPS.
Jeszcze tylko 11 minut musisz wytrzymać ten syf i ten. I dostaniemy nową broń.
Dobra, to ja proponuję ten.
Że ja wiem.
Masz ammo, stary. Że ja to pierdolę to.
Że pój... Serio masz 2 FPS-y?
No nie wiem ile mam FPS-ów, no z 20 max. No. Zajebiście, jak stawiasz hosta stary, to...
Ja ci powiem, ile ja mam teraz. A, dobra. No, 5 mam, ale se daję radę, wiesz? <laughs> Nie no, mam 100. Za plecy, plecy, plecy.
No ale słuchałeś mnie ostatnio, co trzeba robić, jak masz 5 FPS-ów, nie?
No to jest gra dla downów. No trzeba zrobić, żebyś miał 100.
To możesz teraz zastosować się i kupić sobie nowy dysk.
Changing mode.
Czemu ta gra jest taka zryta? Czemu ich wyskakują po dwóch i oni nic nie robią?
Ej, ale jak masz takie coś wydać po prostu? To jest gra dla Xboxów, stary, kurwa. Masz pada i ruszasz się 2 na godzinę i jesteś w stanie wtedy wycelować.
No możliwe, możliwe, ale nie mogli tego jakiejś tranzycji zrobić tego.
Takie jest moje zdanie na ten temat. No nie, bo to kosztuje. No przecież...
Ty masz meda? Bo ja umieram chyba.
Ta. Nie, nie mam meda.
Ty wiesz, że tu jest... Tu są...
I zginąłem.
Ja też zginiłem. Tu jest perk, który ten...
Przejmują nam ten. Wszystko nam przejmują.
Ta. Ale granat się chujowo rzuca, stary.
A jest Friendly Fire? Bijecie czy nie?
Granat się rzuca jakbyś, stary, kamieniem. Nie, nie. Jakbyś kamieniem rzucał i nie wiem, 100-kilowym.
No.
Tak granat leci. Masakra, masakra.
Ej Johnny, to jest najgorsze. No nie zdzierżę tego dłużej, no.
Nie, no jeszcze stary 9 minut tylko, bo ja chcę tą broń nową dostać i wywalić tą grę. A w ogóle to ja to nagrywam, weź opowiedz ludziom, czemu ta gra nie jest fajna.
Szkoda, że Friendly Fire nie ma. Taka jest fajna.
Jest świetna.
Polecam.
<laughs>
Nie no, jest darmowy weekend.
Rzuć mi ammo.
Jest darmowy weekend tej gry, dlatego polecamy ją. Nie, naprawdę, kurwa, moi znajomi zapłacili za nią 100 zł ponad i...
Co ty gadasz?
No kupili ją zaraz po premierze.
Pijani byli, czy co?
Ogólnie tą grę robiła przy współpracy firma, która robiła takie hity jak Enemy Territory, czyli kurwa gra stary...
O kurde, padłem, padłem, padłem. Ty tam...
Najlepsza gra. Samo zachowanie myszki jest takie, jakbym grał na padzie po prostu.
Broń mnie, bo ja przejmuję.
Ja zginąłem, także...
No to fajnie, pewnie ja zaraz też zginę, już prawie przejąłem, stary. Prawie, prawie.
A może zobaczymy, co się stanie, jak zginiemy.
No ja już zginąłem przecież z tobą wiele razy.
No nie, ale jak całkiem zginiemy i zostawimy im tego.
Nie no, bo wtedy przegramy na pewno. Tak się domyślam.
No o to chodzi.
Ale o co ci chodzi z tym padem? No inaczej mi się celownik normalnie rusza. Problem jest taki,
No nie, mi się nie rusza normalnie.
że jak jest perk w grze, który mówi ci o tym, że ktoś w ciebie celuje, to to już jest, wiesz.
Jest dziwne.
Nie wiem, czy widziałeś.
Nie, sorry, nie mam takiej.
Jest perk, że jak ktoś w ciebie celuje, to ci pokazuje, skąd do ciebie celuje. Pewnie jest też autocelowanie.
Aha. <laughs>
Kurde, padłem.
O, bot mnie oczywiście nie widzi. O, teraz mnie zobaczył. Nie, John, sorry.
No nie, stary.
Pad serwer? Nie, nie, no.
<laughs> Jak padł serwer, stary? Wyłączyłeś go.
<laughs>
<laughs> Wyłączyłeś go, stary. Musisz przeprosić widzów teraz, bo przerwałeś w połowie tą bogatą rozrywkę.
Przepraszam, nie mogę. Powiem więcej. Prawy przycisk i delete. Delete local content. Sorry, już nie mam tej gry.
Delete. Ja też zrobię delete, tylko jeszcze sobie dodam tego. Wygląd postaci. No muszę coś pokazać. Co tu jest fajne? Steampunk. Podoba mi się ten. Zrobienie postaci mi się podoba i tyle. Fajna grafa jest.
Fajne. Mhm.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o grę Brink. Albo raczej Brink, <laughs> jeden dzień. Jak to tam leci?
One day left.
<laughs> Brink, one day left. U mnie już jest 0 dni dla tej gry i też jogurt, pozdrów wszystkich, pozdrów mamę, brata, no i
<laughs> Pozdrawiamy. Ogólnie polecamy grę. Warta 50 tych euro. Czy ile tam kosztuje?
tak, jak nie lubicie, nie wiem, brata albo coś, to mu kupcie na urodziny.
Pod choinkę. <laughs>
No, to pa, wszystkim cześć.
No to tyle.